Piątek 20 marca. Jednak nie będzie 40 godzin w tym miesiącu, bo w tym tygodniu, bo dzisiaj będziemy pracować do godziny 15. Nadal nie ma tak za dużo pracy, ale co mnie dziwi, w poniedziałek mają przyjść dwie osoby nowe. Ja nie wiem. No, tam widocznie taka polityka jest, nie? Teraz jest troszkę te agencje pracy mają przechlapane, aż może nie agencje, ale ludzie, którzy pracują przez agencje, bo bardzo dużo osób jest zwalnianych, znaczy nie zwalnianych, zwalnianych w zakładach pracy. Akurat te dwie osoby, które przyjdą, pracowały w szklarni z orchideami, z kwiatami. A ja już wcześniej mówiłem, że właśnie branża kwiatowa tutaj w Holandii bardzo w tyłek dostała. I praktycznie w szklarniach, gdzie ludzie pracują, to osoby pracujące przez agencję wszystkie są zwalniane, no, stali pracownicy tylko zostają. Tutaj słyszałem właśnie o tych dwóch osobach, że z ich pracy zostało zwolnionych 50 osób, nie? I teraz dla tych 50 osób agencja powinna załatwić inną robotę lub no po prostu do widzenia, nie? Także jest tutaj na tym rynku pracy w Holandii troszeczkę przechlapane teraz. No a u nas widzicie, dwie osoby przychodzą już. Tniemy sobie liście, nalajcie. Nie ma pośpiechu, nikt tutaj teraz nie goni nikogo, bo no, trzeba też szanować sobie pracę. No tam w ogóle miałem... Aha, że chciałem powiedzieć, że byłem ostatnio w Jumbo przedwczoraj. No i się z Gosią przeraziliśmy trochę, bo się nie spodziewałem, nigdy nie patrzyłem, nie, na półki, ale w tej chwili zobaczyłem, że jest po prostu, półki są puste. Półki mięsne puściutkie. Naprawdę, słuchajcie, tam gdzie zawsze było dużo na przykład mięsa mielonego, wieprzowego, tam wiecie, to co zawsze było dostępne, puste. Jakieś dwie kiełbaski tylko leżały. Półki z drobiem, pusta. Nic nie było. Z wołowiną to samo, normalnie wykupione. Makarony wykupione. Tak te tańsze makarony jumbowskie. Tam jest, tak, wiecie, takie te półki, ja pokazywałem wam filmik, na filmiku. Puściutkie. Oczywiście tradycyjnie papieru toaletowego nie ma, leżały tylko jakieś tam ręczniki papierowe i te chusteczki nawilżane. Mokry papier. To było przedwczoraj. No wczoraj poszliśmy. To coś tam musiała być dostawa poranna, bo leżały jakieś tam paczki z tym, z nóżkami od kurczaka widziałem.
Natomiast na stoiskach z wieprzowiną nic nie było, tak jak poprzednio. Makarony uzupełnili. Makarony były jumbowskie. W normalnej cenie, bez wariacji. Co tam jeszcze widziałem? A, normalnie dostępne mydło, dostępny środek odkażający jakiś tam w płynie. Także takie środki zostały dostarczone, papieru nie było. Także a zaraz tutaj ten, po moim gadulcu w szklarni pokażę wam filmik z wczoraj, jak tam latałem po tym markecie z kamerką. Ogólnie kasjerzy są odsłonięci od ludzi takimi tymi z pleksy zrobionymi osłonami. Nie, tam na początku filmu będzie chyba widać kawałek. Jak się idzie przez sklep, to no każdy stara się od siebie odsunąć jak najdalej też. To już zauważyłem właśnie takimi łukami. Szkoda mi trochę tych chłopaczków i dziewczyn, które towar rozkładają. No oni są bezpośrednio narażeni na zakażenie. No, robotę robią, nie? W sumie mogliby tą pracę wykonywać w nocy też, kiedy nie ma ruchu w ogóle klientów, no ale widziałem, że normalnie wykładają wszystko, co trzeba. Co tam jeszcze? A, coś tam sobie przypomnę, tu pogadam jeszcze. A, to na dużej szklarni tutaj jestem w tej chwili sam. Trzy dziewczyny tną na siedząco. O godzinie 12 ja tam pójdę. No i na razie wszystko. Wchodzę do Jumbo. Kwiatki za połowę ceny, naprawdę można tanio kupić różnego rodzaju. Tutaj próbowałem złapać te kurtyny ochronne z pleksy, ale tak słabo widać. No i wchodzimy na Jumbo. To jest nagrywane wczoraj było. Tutaj owoców w ogóle nie było tych tropikalnych. Były puste półki, dosłownie, wymiecione było. Przedwczoraj jeszcze. Teraz gdzie ja idę? Nawet nie wiem, gdzieś tam nie wiem. Tu półki rybne, też troszeczkę już doposażone. Towar dowieźli, ale nie jest na bogato, tak jak zawsze było. Coś tam makrele można kupić sobie. No, jest lepsze i lepszy, lepszy już ten. Lepsze zaopatrzenie. A tutaj macie mięsne, tutaj były wieprzowiny, takie mielone mięsa, macie puchy. Nic tutaj nie ma. Znaczy coś tam jest, ale można powiedzieć, że nie ma nic. Warzywa są. Jest te pierdoły takie chemiczne są. Można kupić. Tutaj jest stoisko z wołowinami, to też puste, wołowe mięsa.
I tutaj chyba były szpeki, jakieś pizze, bo to jest ich produkcji. Tu coś jest, ale to takie są, wiecie, na grilla bardziej rzeczy. Jakieś te szpeki, jakieś tam coś tam krojone rzeczy, ale mówię, że przedwczoraj nic nie było. Makarony już uzupełnione, tam półki u góry są. Przedwczoraj jak byliśmy, to ta górna półka była pusta. Wymiecione było wszystko. Jeżeli chodzi o inne towary, widzę, że ryże są jakieś tam, pakowane wędliny, można kupić spokojnie. Ruchu w sklepie nie ma dużego, tak jak mówiłem, tak jak zauważyłem, ludzie się omijają i patrzą sobie, wiecie, tak dziwnym wzrokiem na siebie. Kaszle czy nie kaszle, ma gorączkę czy nie ma. Ja gorączki nie zmierzy wzrokiem, nie da rady. Ja tam no idź, że już popatrzyłeś. Ochrzaniłem sam siebie i poszedłem. Sery, to wszystko można kupić, mleka są, także z głodu nie zginiemy. Polska półka w miarę zaopatrzona, a tutaj półka drobiowa, wymiecione wszystko, chociaż mówię, tak jak było przedwczoraj byliśmy, to nie było nic, a teraz nawet można jakieś tam pałki od kurczaka kupić. A tutaj stoisko z papierem toaletowym, puste, jedynie co są te ręczniki kuchenne i tam u góry, tak jak mówiłem wcześniej, mokry papier do dupci jest. Olejki do opalania są. I tutaj już kamerka nie zapała. Młody tam mi przeszkadzał, ale mydła można kupić i jest ten środek do dezynfekcji też do kupienia.